Cześć, cześć, witam Cię bardzo serdecznie, z tej strony Adrian, a w dzisiejszym odcinku chcę Ci pokazać prosty sposób, w jaki będziesz mógł dodać dowolną ikonę do trybu kariery. A więc zacznijmy od początku. Ogólnie sam pomysł, może nie pomysł, sama aktualizacja, która wprowadza drużynę, która zawiera no nie byle jakich zawodników. Mówimy tu o największych światowych ikonach piłki nożnej. Mamy tutaj m.in. Maradonę, Pele, Ronaldinho. Została wprowadzana około tydzień temu i dzięki temu możemy ikonami bawić się w trybie w szybkich meczach. Jednak jak sprawić, żeby te piękne ikony znów zaistniały w barwach swoich legendarnych klubów? Na samym początku zacznijmy od sprawdzenia aktualizacji naszych składów, ponieważ możemy zawierać składy, które są już nieaktualne i w tym wypadku nie zawierają drużyny ikon. Po sprawdzeniu tego możemy już się udać do tak zwanego okna transferowego, wyszukać w nim graczy. My dla przykładu znajdziemy zawodnika Iana Rusha i sprowadzimy go do Liverpoolu. Następnie tak samo wyszukujemy kolejną z wielkich ikon Liverpoolu, czyli Kennego Dalglisha, szkocką ikonę, którą również sprowadzamy do drużyny The Reds. Po wyszukaniu nazwiska znajdujemy Liverpool, po raz kolejny go dodajemy, no i już mamy dwóch zawodników. Żeby już uzupełnić cały skład Liverpoolu, dodajemy Barnesa, czyli skrzydłowego z Anglii, który swego czasu był zawodnikiem Liverpoolu i notował tam niesamowite występy. Po tym wszystkim możemy przejść już do trybu kariery i w zależności co wybierzemy, czy wybierzemy karierę menadżera, czy jednak karierę zawodnika, będziemy mogli zagrać swoimi ikonami. Ja dla przykładu pokażę najpierw karierę zawodnika. Czyli zaczynamy od początku. Wyszukujemy Liverpool, wybieramy Liverpool. Następnie znajdujemy zawodnika. Ja dla przykładu wezmę po raz kolejny szkocką ikonę Kennego Dalglisha, czyli wybieramy ikonę, a następnie przechodzimy do zatwierdzenia naszej decyzji. Następnie w łatwy sposób możemy przejść do samego personalizacji Szkota, czyli między innymi możemy przywrócić mu numer z Liverpoolu, czyli numer 7. Ingerować w wzrost i wagę zawodnika nie możemy, jednak możemy już zmienić natomiast jego strój. Oczywiście koszulki samej w sobie nie zmienimy, ale buty już tak. Ja chyba zdecyduję się na Tiempo, klasyczny model, albo w sumie wejdźmy w pumy pomarańczowe. Co oprócz tego możemy zmieniać także forotki, opaski. Jednak to tyle, jeśli chodzi o karierę jednego zawodnika. Następnie teraz przeniesiemy się do kariery menadżera, a zrobimy to w prosty sposób. Po prostu stwierdzimy, że przechodzimy na emeryturę.
I w ten sposób na naszym stole mamy oferty z kilku klubów, m.in. Norwich, Southampton, ale my chyba zdecydujemy się tutaj na drużynę Kennego Lali. Podpisujemy kontrakt, a jeśli wy chcielibyście karierę, gdzie właśnie Kenny Dalglish zarządzałby drużyną z Francji, zostawiajcie łapki w górę, subskrypcję, a taki odcinek już się pojawi. Teraz możemy zacząć nad konferencję, może nie tyle konferencję, co wywiad właśnie ze Szkotem prowadzonym prosto po jego przejściu do nowego klubu. Umiejscowienie ikon w różnych klubach wydaje się czasochłonne, jednak kiedy będziemy już mogli umieścić przykładowo Ronaldinho w Barcelonie, poczujemy się jak kilka lat temu. No myślę, że to jest niesamowite, nie tyle co niesamowite, ale bardzo fajny moment i w ogóle super zmiana. Jeśli chodzi o jej, uważam to za ciekawą zmianę. Pierwszy raz moim zdaniem posunęli się rozsądnie. Nie zależało im w tym wypadku na pieniądzach, na tym, żebyśmy kupowali FIFA Pointsy, żebyśmy mogli przetestować Ronaldinho, a że po prostu możemy go przetestować w trybie jednego gracza. I tutaj tak samo. Zmieniamy numer koszulki Ronaldinho i myślę, że przydałoby się go sprawdzić na prawdziwym boisku, więc zobaczmy, jak sobie poradzi. Zaraz rozpocznie się mecz, o który tak wiele ludzi pytało. I możemy spojrzeć, Brazylijczyk przy piłce, świetnie mija jednego zawodnika ruletką, następnie traci, ale to tylko na moment. Ściga się z Jordanem Sancho, przed nim jednak polska ściana, czy ją pokona? Pokonuje ją Elastico, Ronaldinho bawi się z tymi dwoma obrońcami, Ronaldinho, Ronaldinho!